Czy wiesz, że prosty składnik znajdujący się obecnie w twojej kuchni może całkowicie odmienić twoje zdrowie? Wyobraź sobie poprawę trawienia, złagodzenie bólu stawów, a nawet pobudzenie mózgu i skóry za pomocą zaledwie jednej łyżeczki. Dziennie dziś ujawnimy, w jaki sposób soda oczyszczona, tak powszechny przedmiot, może być kluczem do zdrowszego, bardziej energicznego życia w starszym wieku. Zostań do końca, ponieważ nie będziesz chciał przegapić tych sekretów, które mogą na zawsze zmienić twoją rutynę. Rozdział Kielś. Prosty sekret lepszego zdrowia w starszym wieku. Wyobraź sobie, że każdego ranka budzisz się zmęczony, bez energii, jakby każdy ruch był dodatkowym wysiłkiem. Uczucie przytłoczenia i ospałości to coś, z czym boryka się wiele starszych osób. Powszechnie słyszy się, że wiek niesie ze sobą utratę witalności, ale co by było, gdyby istniał prosty sposób, aby to zmienić? A gdybym powiedział ci, że coś tak powszechnego jak soda oczyszczona może w widoczny sposób zmienić twoje zdrowie? Soda oczyszczona, przedmiot, który wiele osób trzyma w swojej spiżarni, może być kluczem do poprawy zdrowia w naturalny i skuteczny sposób. Nauka dowodzi, że ma ona niesamowitą moc wpływania na równowagę pH w organizmie, a nawet może pomóc w krążeniu krwi, złagodzić bóle stawów, a nawet poprawić trawienie. Przy regularnym spożywaniu może pomóc zmniejszyć kwasowość w organizmie, zapewniając dobre samopoczucie, które wielu uważa za niemożliwe po osiągnięciu pewnego wieku. Proste użycie łyżeczki wodorowęglanu sodu rozpuszczonego w wodzie może złagodzić obrzęki, poprawić trawienie, a nawet zapewnić uczucie nowej energii. Korzyści te wynikają z badań wykazujących skuteczność wodorowęglanu w neutralizowaniu kwasów w organizmie, poprawie krążenia krwi i zmniejszaniu zmęczenia. Co więcej, w przypadku osób starszych, które cierpią na dyskomfort stawów, wodorowęglan może łagodzić stany zapalne i poprawiać mobilność, co jest niezbędne do zapewnienia większej autonomii. Sekret jest prosty, ale korzyści mogą być ogromne, jeśli będą stosowane codziennie. Co powiesz więc na wypróbowanie niewielkiej dziennej dawki wodorowęglanu sodu i uświadomienie sobie pozytywnego wpływu, jaki może on mieć na twoje zdrowie i samopoczucie? Rozdział 2. Wpływ wodorowęglanu na pamięć i koncentrację. Oprócz poprawy trawienia i krążenia wodorowęglan sodu może przynieść znaczącą poprawę zdrowia mózgu, co martwi wiele osób w starszym wieku. Utrata pamięci i trudności z koncentracją to ciągłe wyzwania dla osób starzejących się.
Ale ostatnie badania opublikowane w Journal of Neurochemistry wskazują, że wodorowęglan może być prostym rozwiązaniem tych problemów. Ten alkalizujący związek ma moc równoważenia pH organizmu, co ułatwia dostarczanie tlenu do mózgu, poprawiając funkcjonowanie komórek mózgowych. Mówiąc prościej, oznacza to większą jasność umysłu, mniejsze zmęczenie i sprawniejszą pamięć. Badania pokazują, że spożywanie wodorowęglanu sodu może poprawić zdolności poznawcze o 15 do 25% w ciągu zaledwie 2 tygodni, co jest bardzo zachęcającym wynikiem dla tych, którzy martwią się pogorszeniem pamięci. Aby uzyskać te korzyści, wystarczy dodać łyżeczkę wodorowęglanu do szklanki świeżego soku z cytryny, tworząc napój, który nie tylko wspomaga zdrowie mózgu, ale także zapewnia dodatkowy zastrzyk witaminy C i zwalcza stany zapalne. Ta prosta kombinacja może pomóc w utrzymaniu aktywności umysłu i zmniejszeniu ryzyka wystąpienia problemów poznawczych wraz z wiekiem. Najważniejszą rzeczą do zapamiętania jest to, że z czasem małe zmiany mogą przynieść dużą poprawę zdrowia mózgu, a to jest łatwy krok w kierunku poprawy jakości życia psychicznego w starszym wieku. Co powiesz na rozpoczęcie dnia od tej mieszanki i przekonanie się, jak może ona zmienić twoją jasność umysłu i pamięć? Powiedz mi teraz, czy próbowałeś sody oczyszczonej, aby poprawić pamięć i koncentrację. Skomentuj poniżej, jak dbasz o swoje zdrowie psychiczne i podziel się swoimi doświadczeniami, aby pomóc innym zachować aktywny umysł. Rozdział 3. Soda. Oczyszczona ulga dla stawów i bólu. Ból stawów i sztywność mięśni to częste dolegliwości w starszym wieku. Wraz z wiekiem kości i stawy stają się bardziej podatne na zużycie, co może powodować dyskomfort, obrzęk, a nawet utrudniać wykonywanie codziennych czynności. Jeśli kiedykolwiek doświadczyłeś nieprzyjemnego bólu stawów, wiesz, jak bardzo może on wpłynąć na jakość twojego życia. Soda oczyszczona może być jednak doskonałym sprzymierzeńcem w łagodzeniu tego bólu i poprawie mobilności. Wodorowęglan działa silnie, aby zrównoważyć pH organizmu, co z kolei pomaga zmniejszyć stan zapalny, jedną z głównych przyczyn bólu stawów. Gdy organizm jest nadmiernie zakwaszony, może to przeciążać stawy i powodować na przykład nasilenie objawów zapalenia stawów. Neutralizując tę kwasowość, soda oczyszczona zmniejsza nacisk na stawy, zmniejszając ból i poprawiając elastyczność. Zostało to udowodnione w badaniach opublikowanych w Journal of Immunology, które pokazują, w jaki sposób wodorowęglan może obniżyć poziom kwasu moczowego w organizmie, substancji związanej z dnawym zapaleniem stawów, w którym występuje intensywny stan zapalny w stawach.
Wodorowęglan nie tylko łagodzi ból, ale także pomaga chronić stawy przed przyszłymi uszkodzeniami, działając jako prawdziwy naturalny wzmacniacz dla długoterminowego zdrowia stawów. Aby zmaksymalizować te korzyści, zaleca się wymieszanie łyżeczki wodorowęglanu w szklance ciepłej wody i spożywanie go rano przed śniadaniem. Ta prosta praktyka może być bardzo pomocna w kontrolowaniu bólu i utrzymaniu mobilności. Ponadto, jeśli masz obolałe stawy, możesz przygotować kąpiel z wodorowęglanem sody, mieszając dwie łyżki produktu w ciepłej wodzie. Relaksując się przez 15 do 20 minut, twoje stawy odczują ulgę i uczucie lekkości. Wypróbuj to naturalne lekarstwo i poczuj, jak zmienia się twoje ciało. Nie pozwól, aby ból był przeszkodą dla twojej wolności i dobrego samopoczucia. Rozdział 4. Soda oczyszczona. Sekret zdrowego trawienia w podeszłym wieku. Jeśli jesteś jedną z tych osób, które borykają się z niestrawnością, gazami i dyskomfortem w żołądku, zwłaszcza wraz z wiekiem, wiesz, jak frustrujące mogą być te problemy. Wiele starszych osób boryka się z trudnościami trawiennymi, a uczucie wzdęcia lub zgagi może być jeszcze bardziej niekomfortowe wraz z wiekiem. Soda oczyszczona może jednak stanowić proste, skuteczne i naturalne rozwiązanie tych problemów. Prawidłowo spożywany wodorowęglan pomaga neutralizować nadmiar kwasu w żołądku, łagodząc uczucie pieczenia i ułatwiając trawienie. Badanie opublikowane w Gastroenterology Research and Practice potwierdza, że wodorowęglan skutecznie łagodzi kwasowość żołądka, a także chroni ścianę żołądka i zmniejsza ryzyko wystąpienia wrzodów. Z biegiem czasu utrzymanie właściwej równowagi między kwasowością i zasadowością w żołądku ma kluczowe znaczenie dla zdrowego trawienia i ochrony układu pokarmowego. Wodorowęglan może również poprawić krążenie żołądkowe, promując bardziej wydajne trawienie i zapobiegając gromadzeniu się niestrawionego pokarmu. Dla osób starszych oznacza to mniejszy dyskomfort i łagodniejsze trawienie, co pozwala im lepiej cieszyć się posiłkami i utrzymać energię, której potrzebują przez cały dzień. Aplikacja jest prosta. Wystarczy rozpuścić pół łyżeczki wodorowęglanu w 150 ml wody i zażyć natychmiast po wystąpieniu objawów zgagi lub dyskomfortu żołądkowego. Ta prosta czynność może być kluczem do bardziej komfortowego dnia. Należy jednak pamiętać, że nadmierne stosowanie wodorowęglanu może prowadzić do skutków ubocznych, takich jak zaburzenia równowagi elektrolitowej, dlatego ważne jest, aby stosować go z umiarem nigdy więcej niż 2 razy dziennie. Aby uzyskać najlepsze wyniki i bardziej wydajne trawienie, połącz stosowanie wodorowęglanu z dietą bogatą w błonnik, taką jak zielone warzywa i produkty pełnoziarniste, aby utrzymać układ trawienny w zrównoważony i zdrowy sposób. Nie pozwól, by problemy trawienne powstrzymały cię przed cieszeniem się drobnymi rzeczami w życiu.
Dzięki wodorowęglanowi sodu możesz odzyskać dobre samopoczucie i gotowość do życia, pełnią życia bez dyskomfortu. Powiedz mi teraz, czy próbowałeś sody oczyszczonej, aby złagodzić dyskomfort trawienny. Skomentuj poniżej, jak radziłeś sobie z problemami trawiennymi i podziel się swoimi wskazówkami, jak utrzymać żołądek w zdrowiu. Rozdział 5. Moc sody oczyszczonej w poprawie stanu skóry. W starszym wieku. Wraz z wiekiem nasza skóra również ulega zmianom. Utrata elastyczności. Pojawienie się zmarszczek i suchość to jedne z najczęstszych obaw wśród osób starszych. Wiele osób szuka drogich i skomplikowanych rozwiązań, aby poprawić wygląd swojej skóry, ale odpowiedź może leżeć w czymś prostym, tanim i dostępnym sodzie oczyszczonej. Składnik ten, powszechnie znany ze swoich właściwości oczyszczających i dezynfekujących, może być również potężnym sprzymierzeńcem w pielęgnacji skóry. Badania przeprowadzone przez Journal of Dermatological Science pokazują, że wodorowęglan pomaga zrównoważyć pH skóry, neutralizując nadmiar kwasów, które mogą powodować podrażnienia trądzik, a nawet przyspieszać starzenie. Starzejąca się skóra jest bardziej wrażliwa i podatna na podrażnienia, więc utrzymanie zrównoważonego pH jest niezbędne dla zachowania zdrowia skóry. Soda oczyszczona jest również doskonała do zwalczania suchości, ponieważ pomaga zatrzymać wilgoć w skórze, pozostawiając ją bardziej miękką i nawilżoną. Dla tych, którzy cierpią z powodu obwisłej skóry lub utraty jędrności, wodorowęglan może pomóc poprawić elastyczność skóry, nadając jej bardziej młodzieńczy i bujny wygląd. Ponadto jego właściwości przeciwzapalne i przeciwbakteryjne są skuteczne w zwalczaniu infekcji skóry i łagodzeniu stanów takich jak egzema i łuszczyca, które są powszechne w starszym wieku. Łatwym i skutecznym sposobem na włączenie wodorowęglanu do pielęgnacji skóry jest stworzenie prostej pasty z sody oczyszczonej i wody. Nałożyć tę mieszaninę na dotknięty obszar i pozostawić na 5 do 10 minut przed spłukaniem. Aby zmiękczyć i poprawić teksturę skóry twarzy, spróbuj zrobić maseczkę z wodorowęglanu zmieszanego z miodem, który ma właściwości antybakteryjne, czyli przeciwutleniające. Pozostaw maseczkę na 15 minut, a następnie spłucz. Regularne stosowanie tej prostej procedury sprawi, że skóra będzie gładsza, nawilżona i odmłodzona. Nie pozwól, aby starzejąca się skóra odebrała ci pewność siebie. Wodorowęglan może być kluczem do przywrócenia skórze naturalnego blasku i pomóc ci poczuć się komfortowo i pięknie we własnej skórze, bez konieczności stosowania skomplikowanych rozwiązań lub drogich zabiegów. Ten prosty składnik może odmienić pielęgnację skóry i przynieść zaskakujące rezultaty w naturalny i niedrogi sposób.
Rozdział 6. Ważne środki ostrożności podczas stosowania sody oczyszczonej dla zdrowia. Chociaż soda oczyszczona ma wiele korzyści zdrowotnych, jak widzieliśmy do tej pory, ważne jest, aby używać jej prawidłowo i ostrożnie, szczególnie w przypadku osób starszych. Nadmierne stosowanie wodorowęglanu może mieć pewne niepożądane skutki, które mogą pogorszyć istniejące wcześniej schorzenia, takie jak problemy z sercem lub nerkami. Na przykład wodorowęglan sodu jest bogaty w sód, który może podnosić ciśnienie krwi, prowadząc do komplikacji u osób z nadciśnieniem lub chorobami serca. Ponadto nadmierne stosowanie sody oczyszczonej może przeciążać nerki, szczególnie u osób z istniejącą wcześniej chorobą nerek, co sprawia, że spożywanie sody oczyszczonej jest ryzykowne. Dlatego przed dodaniem wodorowęglanu do codziennej rutyny należy skonsultować się z lekarzem, zwłaszcza jeśli w przeszłości występowały problemy z nerkami lub wysokie ciśnienie krwi. Zalecana ilość sody oczyszczonej to jedna łyżeczka dziennie rozpuszczona w szklance wody, nigdy nie przekraczając tej dawki. Nadmierne spożycie wodorowęglanu może powodować takie skutki jak wzdęcia gazy, zaburzenia równowagi elektrolitowej, a nawet nudności. W poważniejszych przypadkach niewłaściwe stosowanie może prowadzić do poważnych powikłań, takich jak zaburzenia rytmu serca lub uszkodzenie nerek. Z drugiej strony kontrolowane i odpowiedzialne stosowanie może przynieść znaczące korzyści, takie jak zmniejszenie stanu zapalnego w stawach, poprawa trawienia, a nawet złagodzenie problemów z oddychaniem. Jeśli czujesz się niekomfortowo lub doświadczasz jakichkolwiek skutków ubocznych po użyciu wodorowęglanu, natychmiast przestań i skonsultuj się z lekarzem. Innym ważnym środkiem ostrożności jest stosowanie sody oczyszczonej miejscowo, np. w maseczkach lub zabiegach na skórę. Chociaż wiele osób zgłasza dobre wyniki, nadmierne lub niewłaściwe stosowanie może prowadzić do podrażnienia lub wysuszenia skóry, szczególnie u osób o wrażliwej skórze. Przed zastosowaniem wodorowęglanu na dużych obszarach skóry należy koniecznie wykonać test kontaktowy na niewielkim obszarze skóry, aby upewnić się, że nie wystąpi reakcja alergiczna. Ponadto jeśli używasz wodorowęglanu w kąpielach lub kompresach, unikaj pozostawiania go na skórze przez dłuższy czas, aby uniknąć nadmiernego wysuszenia. Sekret bezpiecznego czerpania korzyści z sody oczyszczonej tkwi w umiarze i ostrożności podczas jej stosowania. Pamiętaj, że pomimo tego, że jest to naturalny i silny składnik, wodorowęglan musi być używany w sposób odpowiedzialny, aby można było cieszyć się jego korzyściami bez powodowania szkód dla zdrowia. Używaj go ostrożnie i postępuj zgodnie z zaleceniami pracownika służby zdrowia.
aby upewnić się, że dokonujesz najlepszego wyboru dla swojego dobrego samopoczucia i jakości życia. Czy podobała Wam się dzisiejsza treść? Przekonaliśmy się, że soda oczyszczona może być prawdziwym sprzymierzeńcem zdrowia, pomagając poprawić trawienie, złagodzić bóle stawów, a nawet wzmocnić skórę i mózg. A wszystko to w prosty i naturalny sposób. Pamiętaj, że kluczem jest odpowiedzialne i umiarkowane stosowanie. Jeśli masz jakieś pytania lub chciałbyś podzielić się swoimi doświadczeniami, zostaw swój komentarz poniżej. Nie zapomnij polubić tego filmu, podzielić się nim ze znajomymi i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić żadnego z naszych nadchodzących filmów. Twoje zdrowie zasługuje na taką opiekę, a my jesteśmy tutaj, aby Ci pomóc. Do zobaczenia następnym razem.